W zadaniu dwudziestym trzecim mamy dwie proste k i l, czyli są to funkcje liniowe i pytają nas, czy proste k i l są prostopadłe, czy nie są i w jakim punkcie się przecinają. Sprawdźmy na razie, czy są prostopadłe, czy nie są. O tym mówił nam warunek na prostopadłość, czyli współczynnik kierunkowy jednej funkcji razy współczynnik kierunkowy drugiej funkcji musi wyjść nam zawsze po przemnożeniu minus jeden. I czym było a jeden i a dwa? Jeżeli ktoś nie pamięta, to też przypomnimy sobie, że funkcja liniowa ma postać ax plus b i ten współczynnik a to jest liczba przy x. No to przy x tutaj mamy dwie trzecie, a przy drugiej funkcji przy x mamy minus trzy drugie. No i możemy to sobie podstawić. dwie trzecie razy minus trzy drugie, czy wyjdzie nam minus jeden. No i tutaj oczywiście wszystko nam się tu poskraca, czyli mamy jeden razy minus jeden. No i to jest oczywiście warunek spełniony, czyli tak, są na pewno prostopadłe. No i jak sprawdzić, w jakim punkcie one się przecinają? Tutaj wystarczy spiąć nasze dwie funkcje liniowe w układ równań i ten układ równań rozwiązać. Rozwiązaniem układu równań jest właśnie zawsze punkt przecięcia tych dwóch prostych. No i najłatwiej tutaj metodą podstawiania, czyli pod y wstawimy sobie to nasze wyrażenie, bo jeżeli to też jest y, no to wstawiamy te dwie trzecie w miejsce y i dzięki temu mamy już równanie z jedną niewiadomą. No i żeby to równanie z jedną niewiadomą rozwiązać, to możemy sobie przerzucić na jedną stronę niewiadome. trzynaście zostaje po stronie prawej i do wspólnego mianownika. Wspólnym mianownikiem będzie sześć, czyli ten ułamek mnożymy licznik jego i jego mianownik razy dwa. A tutaj, żeby była szóstka w mianowniku, to licznik i mianownik musimy pomnożyć razy trzy. Musimy pomnożyć y, przez tą samą liczbę, żeby nadal ten ułamek miał tą samą wartość, tylko zmienił postać. No i teraz dodajemy cztery plus dziewięć mamy trzynaście. Mianownik przypisujemy przy, przy dodawaniu. No i teraz chcemy wyliczyć x, czyli pomnożymy sobie przez odwrotność ułamka przy x.
No i ostatecznie nasz x wyjdzie sześć razy trzyna-, sześć trzynastych razy trzynaście, trzynastki się skrócą i x nam wyjdzie sześć. No i teraz liczymy oczywiście drugą niewiadomą, bo punkt y, przecięcia tych dwóch prostych ma dwie współrzędne. Pierwsza współrzędna to x i druga współrzędna to y. No i wybieramy sobie równanie, z którego chcemy tego x wyliczyć. No to wiadomo, że każdy wybierze y, ten krótszy wzór. Jeżeli ktoś wybierze ten drugi, też nie ma problemu, też musi wyjść nam ten sam wynik, ale wybieramy y, zazwyczaj krótszy y, i wstawiamy szóstkę. No i skracamy szóstkę y, z trójką i mamy dwa razy dwa, czyli cztery, czyli y, układem, y, rozwiązaniem układu równań są y, te dwie liczby, czyli x to jest szóstka i y czwórka. No i szukamy takiej odpowiedzi, czyli w tym zadaniu poprawnymi odpowiedziami jest A i dwa.